Nie martw o to. <laughs> Się uśmieliśmy. A co robi wujek? Zobacz, jak się śmieje. Mały Daruś. Jak jest fajny.
Nie obejrzy się wasza Tosia taka sama.
Też tak uroczy.
Tak, no ale zobacz, ta już jak, już, już, ona jest bardzo...
Jak ona jest taka ruchliwa, to ona by tak samo szybko.
Tutaj mama podstawi coś, nie?
O tak.
Nie gryziemy cioci, ty masz te zęby takie, że ci nie wyjdziemy, a ciocia powie o, tu, tu są zęby Darunia, tu są zęby Darunia.
Dobrze.
Ej, bo spadniesz.
Proszę cię bardzo, proszę cię bardzo.
Fru.
I tak to jest.
Fru. A on w weekend, tak jak w tygodniu to ze mną, to weekend, słuchaj, ja tylko jestem od karmienia, a cały czas tata.
No. Piotr. No co, no jak oni się tak fajnie bawią, to co, nie?
No ale Piotr bardzo za nimi.
Ciuciu. No, no.
Ale ja się bardzo cieszę, bo mogę wtedy coś zrobić.
Coś zrobić, nie? Ze sobą na przykład, nie? No.
Przede wszystkim to my w weekendy u, u jednych dziadków i u babci, nie? Jeden dzień jest u moich
Babci jesteś.
Weekend w domu nas nie ma.
rodziców, drugi dzień jest też u mamy, a czasami się gdzieś tam jeszcze do kogoś wciśniemy, nie?
No.
Teraz patrzy na małą.
I dobrze.
No, patrzy.
To trzeba jeździć. Słuchajcie, dzieci, dzieci naprawdę, ja widzę po tej małej, ja z nią nie jeździłam, <laughs> w takiej chałupie siedziałam. Moje dziecko nie umie samochodem jeździć.
A ten bardzo lubi samochód.
Nie.
To życie jak wół.
Myśmy, no, ile on miał? Miesiąc? Nie. Mniej miał, jak on ten.
No proszę.
Nie, a...
No, przyjechaliście samochodem.
Tylko, że kurczę, on jest z maja, nie?
Ja teraz jestem na etapie kupowania e, na- najpierw Magdzie samochodu, później doszedłem
Jest ciepło było, nie?
Aż myśmy, on miał pół roku miesiąca, jak myśmy pierwszy raz pojechali.
do wniosku, że jednak ma, e, miałem trzy wersje, albo mały, albo jakiś średni. Teraz kupujmy kombi.
No pewnie, oczywiście.
Następny.
Albo minivana.
No ale już było, ale już, co?
Albo minivana.
Ciocia? Nie machasz cioci.
No ja już, ja już wiesz, Galaxy powiem ci tak, tylko że Magda nie będzie jeździć Galaxy.
Galaxy. No
Już, już wiesz, ja już powiedziałem, będziesz jeździć takim samochodem? Nie.
Ale kombiaczem tak. Jak, jakby nie chciała, to niech pogada z Olą.
Wiesz.
Ona już innego, wiesz, samochodu nie chce niż Honda, nie? Ona mówi, ja, ja nie wiem nawet jak ja bym chciała samochód, ta Honda jest taka fajna, nie?
Ale... Ale to, no Magda musi sama zdecydować, jaki
Taka fajna.
No ja wiem, że ten...
chce samochód, słuchaj.
Znaczy, ja, znaczy nie, prawda jest taka, że ja muszę po prostu zacząć jeździć.
Co ty będziesz gadał jej? No. Jeździć, a potem jakikolwiek będzie.
Bo mówię, bo parkowanie, tak pod domem zaparkuję, a jak pojadę do sklepu, to mogę stanąć 10 metrów czy 20 dalej i podejść.
Oj, oj, oj. Co ty wycisnąłeś?
Oj, to jak kupę cisnął.
Nie, czasami to jest takie zaczepianie.
Co ty wycisnąłeś?
Ojej,
Tak.
Oglądamy.
ojej. Tak, mamusia staje?
No.
Wujek?
A gru, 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 gru.
No popatrz sobie jeszcze.
Wujek? Pokaż tutaj, co jeszcze umiesz.
Wujek gru, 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 gru robi, nie?
Patrzy na niego.
No wiesz.
Ojeju, tak, mamusię kochasz. On mamusia całuje, nie? A ja cała obśliniona albo kogoś.
Patrz, on już chce całować mamusię.
No to całujesz mamusię tak, no tak, pokaż.
Mmm, tak.
Najlepsze jest jak on mnie budzi. Najpierw mnie tak wiesz, później mnie klepie, a później wiesz, jak chcę, to mnie ugryzie w nos.
Ugryzie.
No co?
Co?
Ojeju, a co ty świnkę robisz?
Ja pominę
Ale on czasami tak się zamyśli, tak patrzy.
No nie wściekamy się. No tak.
On czasami tak się zamyśli, patrzy w jednym punkt i wiesz, i tego, wiesz, patrzy cały czas.
Nie śmieją się z ciebie, kochani. Wszyscy się do ciebie uśmiechają, kochanie. Wszyscy się uśmiechają do niuni.
Oj, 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 oj.
Patrz, a ta leży cicho i patrzy, co się dzieje.
No a co, nie?
Co to za
Obserwuję.
I sobie te po, pomigdała się.
mały taki leży?
No pewnie no.
Oj, oj, oj.
Słyszysz? Słyszysz, Tośka?
No w końcu moje dźwięki, nie?
Jak Daruś tutaj, w końcu dzieci słyszymy,
No.
Tak, ktoś
nie?
Kosi, kosi
gada w moim języku.
On na przykład nie mówi.
łapci, powie dzień babci.
Mówi mama, ale tylko jak jest głodny, a tak wiesz, ale po swojemu. On, on po swojemu.
Upieczemy pączki. Kosi, kosi.
Tak gada. Ale tata to ta, raz powiedział tata i raz baba powiedział.
No ma jeszcze trochę czasu, nie? No.
A papa zrobimy? Papa?
Moja mama to się śmieje, że on jak zacznie mówić, to pełnymi zdaniami.
Papa, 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 papa.
Zdaniami, no, no. Ma, kol Beaty, ko, no.
Ale Piotrek bardzo późno mówił przez
Mówisz,
No do tej
Piotrek.
tak.
pory zostało tak, że ja bardzo mało mówię.
No mało.
No bardzo.
Piotrek bardzo późno, przecież ja chodziłam z nim, z nim do logopedy.
W domu? Cicho siedzę. W domu nie mam nic do powiedzenia.
Przecież ile ja z Piotrem się dlatego, bo Piotrek jak się...
Trzeba swoje zdrowie.
No.
No.
Co ja powiedziałem? Raz powiedziałem, Boże Święty.
Gryziemy mamę.
Hura banany, tylko nie mówiłem R.
No, to ty, to już mi, y, ty, Karol, słyszałeś o tym, nie?
To wyobraźcie sobie.
O czym?
Nie słyszałeś?
O tym, o tym Piotrek, Piotrek.
Karol faktu wtedy nie było, ale jakby był fakt, to na pewno by o tym napisali.
No. By Na, na Grunwaldzkiej przed, y, tam przed tym dużym supersamem, nie?
No?
No tam.
Ale najlepiej jak byliśmy właśnie z tą mają tą małą, cztery starszą od Baszy, byliśmy miesiąc temu.
I był, wystawili y, stoisko, były banany, a ja z Piotrem szłam, a Piotrek na cały głos.
A, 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 a!
Mamusia, chuja banany!
Dokładnie miesiąc temu.
<laughs> Wszyscy się roześmieli, ja nie wiedziałam, czy ja mam stanąć, czy wiesz, czy co on.
I też Piotr nosi małą, nosi i debiutowała na niego, nie? I taką Bela mówi, mówi, Boże, przepraszam, tak nie, nie, nie przejmuj się.
I wszyscy w śmiech mówi, niech pani dajcie do tego chuja, dajcie jej, jej bez kolejki.
A mały tak.
Tak.
Też go wziął na ręce, nie? A mały
Pa, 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 pa.
Taka to była historia.
z drugiej strony.
Bo on, bo on y, nie
Mówi, zazdrosny.
To była dobra historia.
wymawiał.
Żygnął se, żygnął se.
Tak, tak, tak.
Ty mój mały, ty mój mały ten
No tak. No tak.
No.
imprezowiczu.
Patrzymy sobie, patrzymy sobie, nie?
Imprezowiczu, nie?
Fajnie troszeczkę.
Zobacz, jak on patrzy. O, o, o.
Ale ja patrzę, jak ona jest długa.
No jest długa, długa
Ona jest bardzo.
Bardzo długa, nie?
jest.
Mhm, mhm.
On był, wiesz co, na początku bardzo szczuplutki.
No.
Tak jak wszystkie dzieci, trzymaj go, bo wiesz, że on ma jeszcze te.
Ale jak on się na siebie patrzy, patrzcie. No co, no co, no. No.
To naszego Darusia e, w czwartek podrywała 16-letnia dziewczynka.
Proszę się tak, tak, tak.
16.
16, przepraszam, miesięczna. I tak,
Leć.
Wiesz co, ale to już jest...
jak, jak ten, jak już się żegnali na spacerku, to Kurde, jakie moje dziecko łarwanie.
Tak ty robiłeś? Tak ty robiłeś?
Nie, dziewczynka robiła, on jeszcze nie umie
Oj, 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 oj.
Mama jest, mama jest.
tak robić.
No jest, jest, jest mama.
Ty go trzymaj.
Mama jest.
Tata go trzyma, tata.
Jest, fajny jesteś chłopak, jak nie wiem.
On się pcha do, do małej
Tosi.
Jo, Tosi.
Tosi.
No bo on
No co, dziewczyna?
Mały do małego, nie?
zawsze jak na spacerach jakieś dziecko widzi, to tak.
Mówię, mało z małymi dziećmi mamy tak kontaktu, nie?
No.
Bo sąsiadka z dołu jest ten trzy miesiące starsza, ale ona wróciła do pracy, bo ona jest nauczycielką, nie?
Mhm. Tylko,
Od
No tak,
no.
września. I już i też się nie mogę z...
walnąłeś się, no chodź, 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 chodź.
Zgrać.
No, bo się
zgrać, żeby się spotkać, nie?
U nas będzie w czerwcu mały, ale to w czerwcu ona już będzie miała też 7 czy 8 miesięcy, nie? Ale jest dużo dzieci. Ale to tam też opiekun.
Ale dobrze, niech są dzieci, wiesz.
Są, nie? Tak.
Uuu!
Przy.